Polecam stronkę cs.money do tradowania i kupowania skinów. Link macie oczywiście w opisie. Siemanko, z tej strony mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i w kolejnym odcinku S1-GE HS. To nie wiem, który to już jest numerek, ale to nie ma znaczenia, przechodzimy do gierki.
Where from?
Poland.
Oh.
O kurde.
Do you speak Russian?
Do you speak Russian? Jak ja mówię, że jestem z Polski. Porąbało cię, gościu? Rush B?
No?
Dobra, no. Dobra, tym razem zrobię to bezkompromisowo. Po prostu sobie polecę, bez żadnych... Może żartowałem.
Don't stop, guys, don't stop.
A, stop. Nie wiem, zrozumiałem, że powiedział stop, ale... No nie, Kevlar nie mam? Nie myślałem.
Убежал.
O, nice. Side prawo, nie? Good job, nice. Rush B wyszedł, cud. I nie zrobiłem killa i Rush B wyszedł.
Kitchen.
One kitchen, kitchen.
Damy tylko one tapa i się cofniemy, co? Nice.
Хорош, хорош.
Nice.
Tak mogę grać.
Ну, я ебать, минус 77 ему дал. Это красные лаки, да они оба красные.
Okej.
И этот красный, минус 77.
Ja czuję, że zaraz będzie spray i nas obydwu zabije.
Last на шорту был. В углу справа под апартами. Но он, наверное, перетянулся.
Co to za cwaniak jest? To jest pan Lucky, który mógł już wszędzie pójść dosłownie w tym momencie.
Capellas rank.
Ой-ой-ой,
No i good. Oj, oj, oj.
nice.
Wygraliśmy ważną rundę.
Или...
Вы курили, кстати? Short есть, short есть.
Мы чего, кальян? Да.
Курили еще, да?
Да-да-да, много раз уже, раз 5 точно. 3 точно было, 3-4.
Musiałem w ciało spraya. One connector.
Справа в углу минус 54.
Залетай, залетай, залетай.
Nie wiem, czy to wejdzie.
Jungle.
Jungle now. No i nice, widzicie, nawet nie muszę zabijać, oni ich tam ładnie killują. Okej.
У них с подрубом парень играет, отвечаю. Просто беспалевно. Он стрелял с Я перестал идти, он перестал стрелять. И парень просто вот так.
Last CT, tak?
Бля, не сыпь, не дальпани.
Nice. No już tam CT zabił.
Да, стой.
Минус 90, минус 80 джангли. Jungle зашел, минус 8.
Co się dzieje? Czy na sajcie gościu gdzieś może być? Bo nie wiem, czy może być, czy nie.
Там два джангли. Один минус 8. Сити, Лех, может сити.
No i guziob.
Один точно минус 80.
Konektor jeden, nie?
Сидеть один.
Last, last.
O kurde, tu jest. Nice.
Хорош, Колян.
Middle.
Dają radę, kurde, ci teammateci, szczerze mówiąc. Z Deagle jakieś banieczki czasami nawet trafiają. Kurde no, z Rosji, ale dają radę, nie? O, widziałem.
Коннектор есть.
Слева стоит. Есть коннектор.
One short, short pushing.
Да, есть. Ну, может, он у stairs.
To nie jest za broń zniszczenia.
Он low.
Powinno być czysto w miarę.
Middle.
Ушел, nice.
No, miało być.
Заходим, да?
Be clear.
One connector.
Да. Connector and jungle.
Еще флешку дам, флешку дам.
I got B.
Yellow, go B.
Да, слева стоит.
Он ушел уже, он ушел. Он вообще из коннектора.
One kitchen.
One jungle, one kitchen.
Jungle либо стоит. В ладере AVP.
No co za typ? Nie dostał flesza.
We need to play as a team.
No tak, no ale to co z tego, jak oni się sami wybiegają na A co rundę. To niezłe. Granie jako team. Prostak se zdecydował zakończyć swoje życie. Mogę tak grać. One dead from A. O kurde, ostry wyjazd.
Kitchen был.
Trzech z kuchni wyjechało. I short jeden. Wszystko wiemy, ale nic nie wiemy.
Тихо, меня лупит в спину, пацаны. Хуйка.
Dead.
O, to był last.
Окей.
Myślałem, że już...
Nice.
To nie wiem, z trzech zostało, a tu... No i git. Mają reset, tak? No, to praktycznie jest reset, bo po jednym przeżyło, to mają to samo co reset praktycznie, bez różnicy.
Спасибо, Колян.
One palace pushing.
Nice, guy. Колян вовремя вернулся, а я последний раунд топ.
Care palace.
Left jungle.
Okej.
Stairs and stairs, one more stairs in jungle, last jungle. Слева был, я не знаю, по-моему.
Zabijają, kurde. Good job. No i git.
To bot.
Антон пытался, но он не смог.
Reszta B. Bot fejkowo A. Widzicie, takie boty to są dopiero inteligentne stworzenia.
Помогите.
Albo przynajmniej jakieś flesze rzucić na A. Patrzcie jak...
Ну,
Не.
Nie wiem, dawno takiego teamu nie miałem. Albo to są jakieś cheaty, albo co, ale...
То, что Дигл мешает.
Dziwne rzeczy się dzieją, naprawdę.
но не только Дигл. Middle.
Mid flash. O kurde, chyba dużo będzie, co?
Two middle, three middle.
Short, да?
Ну, может, да.
Underpass.
Under есть.
A, miał być taki spray pre-fire w głowę. Jeszcze? Top mid 1 i zakręt chyba, tak? Nie wiem, czy top mid, czy zakręt? Zakręt.
Вас выше с паласа победил.
Не попал ты, Лёх, не попал. У тебя разлетелись ни туда, ни в него.
Jest he there?
He's on pit.
No, myślałem, że to decoy jakiś.
On T-spawn.
Myślałem, że to ja, <laughs> ale już byłem ucieszony, kurde.
Хорош. Такой еще на самом деле.
Że buckshot taki zestrzeliłem w smoka. One tap na middle, dobra, ja też one tap na middle.
Оп.
On mi dał heada i w tym samym momencie dostałem od przeciwnika, widzieliście to? No ja nie wierzę w to, nie?
Палас.
Uff, wojna.
One pit.
Ой-ой-ой, минус 65. Minus 65.
One 7 HP.
Drugi jeszcze.
Last low. Ups or underpass.
Co za typ?
On side.
Widzieliście to? Jaki head mi dał? Naprawdę, ten mecz jest strasznie dziwny, bo tu ludzie dają takie heady czasami. Ale wiedziałem, że ma 7 HP, no to najdzika na 100% mu już dałem. One under connector. No właśnie.
One man. Two man. One more. One more.
Where?
Where?
Where, where?
Where?
Nie ma to jak się dogadywać z ruskimi.
Oh, low, low, minus 30 on box.
Co to za gracz w ogóle? Zdziwiłem parę razy w tym meczu, że dostawałem takie gongi, mimo tego, że byli mega słabi, nie? A, bo to orzełek, no to wszystko jasne, czyli po prostu troszkę umiał strzelać, czyli tutaj nie mam żadnych zarzutów. Meczyk bardzo fajny, widzimy się w następnym. No i okej, jak widzicie, standardowa mapa. Coś ostatnio w ogóle mi nie znajduje mapek. Hello. Typu overpass na przykład, wiecie, tam jakieś nuki. Tak, tak. Ja tym razem na B, ponieważ oni sobie nie poradzą beze mnie pewnie. Chociaż ja też sobie nie poradzę pewnie. Dwóch platformach, to jest dobry setup na pistolkę. Ale to nie będzie B.
Short, short.
მოიღეთ თქვენ.
A lot, a lot. Let's go, let's go.
Help me!
Минус 40.
No i jedziemy, nie? Push shorta, teraz my jesteśmy terrorystami. Go, go.
ნაი.
Last. O.
Last. სით ჩაუხდით. Close.
რა კლეა.
Kurde, jak. Good job.
წავიდ ჰა.
ნინჯა ნინჯა ნინჯა.
No i Kevlar mi zbił, co za pedał.
აუ რა ყლე.
ჩეთერია ბრატ, გეუბნები ნახეთ რა და ის მეკლავს.
ეს კიდე სხვა.
Ale to już mnie nie mógłby opanować gość.
არა, არა.
Short clear.
აუ, გაიღეს აბა ჩემ.
Ona miała być w heada, no ale
დედა
niezbyt to wyszło, ten ostatni strzał. Tak 9 gość ma.
ჩა
Co za hipster. Ten to jest jakiś bot totalny, no patrzcie. Patrzcie, co to za bot jest w ogóle. Patrzcie na jego poruszanie się. To nie jest to nawet nie. To boty się lepiej poruszają, bo mają te ścieżki jakieś tam mniej więcej zaprogramowane, wiecie, o co chodzi. Ścieżki poruszania się po mapach, co ci, co robią mapy, robią. Widział gościa, nie zareagował. No, nie, to taki kompletny bot. Kompletny bot, nie? Ten mecz będzie ciężki, już teraz to mogę powiedzieć. XD. No dobra, nie mam szans. Two more crossing. O, fajnie się bawicie na B, no naprawdę, super, super zabawa, no tak, okej. Nie, ten mecz będzie bardzo ciężki do wygrania, nie? Ten gość jest botem, ten jest botem, ten jest botem. Naprawdę. Ten nie wiem, jak gra, ale Zus Drus Gavedit, no po rusku. Dwóch ruskich botów. O, widzę, że tu skilla mają tutaj gracze. Okej. Musiałem w ciało, nie? No bo Where is he? No dobra.
წავედით.
XD. Idziemy na longa, nie będzie się mnie spodziewał może, co? Zobaczymy, czy jest cheaterem, czy nie. No na sajcie się ustawił, naprawdę.
Najłatwiejszy klacz w mojej karierze, nie? <laughs> Nie wiem, gdzie AWP jest, no ale i tak kałaszka bym zachował lepiej. Tak, gadać tam po rusku, no jasne. Kluczowe słowo report. Ciekawe, czy się mnie spodziewa. Szkoda, że tak skakał, no bo tu ktoś z kałacha jeszcze strzelał. I trochę się boję, że... Nie, to on chyba zmieni na AWP po prostu. Nicht gut.
არ არის ბიჭი, ლონგზე არის ორივე.
No, oni przeszli już. What?
Flex.
No i good.
რაკი ძაღლი რა.
Może nie będzie tak źle. But step my partner's report button, you are so idiot.
რეჩუ ასე უმიზნებს იმენა ზუსტად აი.
<laughs> Kikować go czy nie, ludzie? <laughs> Nie wiem, taka decyzja trochę moralna. Nie ma killa jeszcze, nie, to kikujemy. To właśnie chciałem teraz taki ostatni jakby ten, ostatnią poszlakę. Jeśli nie będzie miał killa, powiedziałem sobie, to go kikuję, nie? No i nie ma killa. Ale bot by mógł tak nie raszować może, co? To by było lepiej. Nice bot.
შეხედე.
Already better than Flex. Co za typ. Bot zabił, a Flex przez 7 rund zabić nie potrafi.
ბოტი უკეთ თამაშობს მე მგონი.
Nie miał flesza?
ერთ ლონგზე იყო.
To idę na longa.
ლონგი, ლონგი.
Ukradł fraga. Co za typ? Muszę mu napisać, żeby się nie odpalał w żaden jakiś taki sposób z powodu płaczu, bo to się może zdarzyć. Być może już się odpalił. No, mówiłem, że tak będzie. Mówiłem. Dobra, one tap. Nie wychylają. Cóż za... Okej.
კაცი აგერ. აგერ.
Nice. O kurde. Pan AWPRS. No, gdzie jest last?
კაი ხარ.
იქ არის ზევით სადაც.
წაი
No i good job.
გუჯა.
Masz defa?
რა შვება ბიჭო?
Defuse. No i super. Bocie nie. Co za bot. Dane clear. Nice bot. Bot daje info, bot zabija, kurde, czego chcieć więcej.
980 როგორ დააკლდა ბიჭო?
Gdzie drugi? Nie wiem, idę na longa. Teraz się będą spodziewać na 100% już, nie? Ciekawe, czy się uczą na błędach.
დააკოპირე რა.
Pewnie będą z AWP patrzeć już, co? Side. O, nice.
ვერ გინდი?
No, wiedziałem. Ale zlagowało go, kurde, no. Jak ja go miałem zabić, jak on mi się przeteleportował, kurde.
თომით ამოაკოპირე.
No i jaka ta gra jest czasami wkurzająca, nie?
Headshot.
No teraz. Czemu on w biegu strzela? Nie rozumiem tego. Dexter, bocie, kurde, skoncentruj się.
ბანანი ბიო.
Nie strzelaj w biegu.
დარჩი, დარჩი.
Dać, dać? Nie wiem, co to za język jest w ogóle. Jakiś dziwny. No patrz crossa, no i zabijasz. Tylko musisz... O, to be.
აუ, კაი, რას აკეთებ?
შენ
Platform.
რაო?
პლატფორმა.
No tylko czemu nie przymierzasz gościu w niego, tylko jakieś fliki z Afryki robisz. Co za gracz głupi, nie?
აუ მე ამ
მალე ბოტ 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 ბოტ.
Short clear.
შეეშვი აღარ გავეშვი.
To jest ryzykowna pozycja, no ale. One top mid.
დოპი.
Might be short now. Aha, kurde, zapomniałem. Co ja kupię? <laughs> Ja chciałem skauta kupić? <laughs> Ale misklik.
პროფაილი გააკეთე.
Bocie, co masz? Dawaj bizona. Spieprzaj stąd, bocie, podobało się. Kurde, tak blisko. Bait na bota, tak się gra teraz.
ბაზი არ დაუნდია ამას რა.
Dawaj digla. Lower. Nice scan. O, nice, już strzela przez ścianę do mnie. Don't push, don't push.
არ არის.
Co ty robisz, Kewana, ty? No retard, nie? Retard.
გაუთანელე ემბე.
Jeszcze mówię, don't push, jadę. Jadę.
Lower.
Don't push, please.
One tap dokładam.
Go B.
No i good. Musisz wyjść, gościu, nie możesz tak stać.
ბოტს არაფერი აღარ დაუწერ.
Co oni już? Po jednym flashu się cofnęli?
წავიდა მაინც.
Car.
Car
O, super flash. O, sorry gościu, ale mi wchodzisz pod celownik.
ისე
Short, CT, nicht good.
Help.
Co za jolo gracz? O.
Long
Nicht good. Gdzie last? Where? No nie wiem, czy CT jest, czy short, czy co?
რომელი ხარ და იქნება? ციცი.
Dobra, gramy poważnie, nie?
აუ აიღე რა უკან არის. Car AWP, car, car, car.
No nie wydaje mi się. A jednak. No widzicie, co tu się dzieje? One outside B. No co to za gracz jest w ogóle, ej? Gość miał 5 fragów, nie? A teraz patrzcie. 18. Pan Mylan, Mylan. Prywatny anime.
ვალთი თუ აუდგებ.
Okej.
იყო ერთი უკან ალბათ.
Powinien być na sajcie teraz. Albo longas. Nice.
City.
Nasi dają radę chyba, coś mi się wydaje. A, jeszcze na longu, tak? Nie da się ich trafić. Widzicie, oni tak tańczą. Ten gościu teraz do mnie strzelał, to kucał, wstawał, kucał, wstawał, nie?
Nice flash.
No i good.
ნამდვილად.
No i na koniec jedziemy sobie long. Mam nadzieję, że bot nasz przeżyje, żebym sobie go mógł wziąć. Nie mam flasha. Nie, to mój tupnął. Dobra, bo się przestraszyłem. Patrzcie, jak oni tańczą, nie? O, dostał. Mamy go. Te szyby są naprawdę łatwe do przeskanowania. O, smok. Nie.
No i to jest ten gościu CT.
როდის დავაკეთებდი ხალხს?
Jeszcze tu jest gościu gdzieś. No właśnie, last na B chyba, nie?
სალა 1 HP.
Musi być. Mogłem planta na longa dać, no ale whatever. Pewnie spuszował i na respie naszym jest. No właśnie. Good job. Nawet widzicie, nie było tak źle. Może jakaś ranga up? No nie, kurde, ale mogłaby już być ranga w górę. Nawet szczerze mówiąc, tamci moi teammateci, co tak narzekałem, że tak średnio będzie, to nawet nie byli aż tacy źli. Na pewno pan Kawana, co zresztą widać, był bardzo słaby. Ale Dexter był bardzo słaby oprócz AWP. Z AWP bardzo dużo fragów robił, natomiast AMG był dobrym graczem, jak na swoją rangę. I to było widać, także nie było tak źle w sumie. Nie wiem, czy ten Pain miał w końcu jakieś haksy, ale w tym momencie to już nie ma żadnego znaczenia, więc widzimy się w kolejnym meczyku. Drodzy widzowie, niestety sytuacja uległa zmianie i nie byłem w stanie nagrać kolejnego meczyku, ale myślę, że i tak wam te dwa powinny wystarczyć. Więc to tyle, zostawcie łapkę i suba, no i do zobaczenia w kolejnych, nara.